To bez wątpienia jeden z najmłodszych wspinaczy w historii Polski, Mikołaj Adamczyk z Bielska-Białej. Chłopak z pasją, choć wciąż przedszkolak. Zdobył już kilka szczytów, teraz szykuje się na wyprawę w Himalaje i ma mocne wsparcie legendy himalaizmu. Waldemar Stankiewicz.
Jak na Himalajach.
Te Mikołaj dopiero chce zdobyć. Mierzy wysoko, za nim już wiele szczytów. Kozi Wierch, Rysy, Kościelec.
Dzień dobry na górze.
Dzień dobry, dzielny chłopak jesteś naprawdę.
Kościelec trochę był taki ciężki. Kozi Wierch taki, no szczyt trochę taki ciężki.
To nie tata namawiał Mikołaja na wspinaczki, lecz chłopiec, widząc pasję ojca, prosił o wspólną wędrówkę. Ostatnio zawędrowali na Tofana di Rozes, trzytysięcznik w Alpach Wschodnich, dokładnie trzy tysiące dwieście czterdzieści metrów nad poziomem morza.
Jest normalnym sześciolatkiem, który biega z rówieśnikami, natomiast kiedy rano wstaje, Mikołaj czasami siedzi w kasku, tata, idziemy w góry. Mówię, Mikołaj, ja mam czterdzieści lat, daj odpocząć, tacie.
Odpoczynek będzie krótki, bo już ósmego lutego ojciec z synem wyruszają na niezwykłą przygodę w Himalajach. Wyprawę Mikołaja patronatem objął Krzysztof Wielicki, legenda światowego himalaizmu.
Najbardziej to mi się podoba relacja ojciec-syn. To jest coś wspaniałego. Pomysł, żeby Mikołaja wziąć w Himalaje, jest świetny, bo tam zobaczy prawdziwe góry. Być może to też jego wyobraźnię trochę pobudzi.
Można już z góry pogratulować. By wszystko się udało, czuwa sztab specjalistów. Mikołaj ma zamówione raki, dostał już swój czekan.
Przygotowujemy się przed Związkiem Toprowców, ale też przed Związkiem, no, Himalaistycznych.
To dopiero początek drogi na szczyt możliwości Mikołaja.
Zawsze miał szalone pomysły, więc nie było to dla mnie nic kompletnie dziwnego. Podzielam ich pasję, razem chodzimy w góry i razem spędzamy wspólnie czas.
Przedszkolak z Bielska-Białej nie tylko jest odważny, ale zawsze sumiennie przygotowuje się do wspinaczki.
Jest pierwszym takim chłopczykiem, którego spotkałam z taką wielką miłością w ogóle do gór i takim zapałem.
Gdzie ty wyszedłeś?
Na dach świata.
Nie, to nie dach świata.
Wszystko przed nim, małymi kroczkami Mikołaj wspina się na swój szczyt. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.